Cześć, tutaj tata Karola
Cześć.
i mama Marysia.
Cześć!
Dzisiaj robimy wspólnie y, zupę meksykańską. No więc na początek pokażę, co tu mamy na tym stole, blacie kuchennym. Co to jest, Karol?
Papryka.
Papryki jest około dwunastu czternastu sztuk, dosyć dużych.
Fasola biała.
Yy, jedno opakowanie, to masz chyba było półkilogramowe, tak?
Tak, namoczona wcześniej.
Fasola, fasola jest namoczona wcześniej, jest mięciutka, przygotowana. Dobrze, jedziemy dalej.
Pomidory.
Pomidory mamy z naszej działki. Kiedyś pokażemy, jak to się robi. Kiedyś pojedziemy na tę działkę, jak one rosną pięknie. Jak je zbieramy i przetwarzamy. Są dwa rodzaje pomidorów. Jest pasta pomidorowa i pomidory w kawałkach.
Fasola czerwona.
Fasola czerwona, około pięciu puszek. Tak, pięć puszek czerwonej fasoli. Aha, pomidorów jest cztery litry.
Kukurydza.
Tak, kukurydzy jest około siedemset pięćdziesiąt mililitrów. Tak piszę na jednym opakowaniu, bo to jest opakowanie dwieście pięćdziesiąt mililitrów, czyli mamy siedemset pięćdziesiąt. Mięsko! To jest łopatka. Łopatki jest dokładnie półtora kilograma. Będziemy mielić na oczkach pięć milimetrów. Będzie to robił Karol. Yy, musi być mięso jako mięso mielone. My nie kupujemy gotowego mięsa mielonego, bo nie wiemy, z czego jest stworzone, z czego jest zmielone, albo z czym jest zmielone. Yy, I mielimy sami łopatkę. Tutaj mamy
Cebulę.
około sześciu cebul, dosyć sporych cebul.
Czosnek.
Czosnek, półtora główki czosnku. I tu mamy przyprawy.
Tutaj jest taka mieszanka przypraw, czyli sól, papryka słodka, czosnek, pomidory, cebula, chili, cukier, kminek, kolendra, oregano, cynamon oraz y, gałka muszkatołowa.
Gałka, gałka muszkatołowa. Yy, papryka jeszcze będzie dodana z naszej działki. Taka, taki dziwny kolor, no ale taka jest papryka po prostu po zmieleniu z naszej działki. Aromatyczna, bardzo aromatyczna. I tu mamy jeszcze oregano i bazylię mm, osobno, dlatego że będzie dodana do mięsa. Oczywiście jeszcze do tego wszystkiego będzie dodana, yy, dodany pieprz i sól. No dobrze. Spotykamy się, jak już będzie mięsko yy, zmielone i jak będzie ta papryka pokrojona w kostkę. A teraz Karol Wam pokaże wstępnie, jak się mieli, jak się mieli mięso. Proszę, włączymy.
Najpierw zabieramy mięso, wrzucamy i tak.
I kolejne.
I kolejne.
Dobrze, spo-, spotykamy się później, jak już będzie mięso przygotowane, zmielone. Papryka oczywiście będzie pokrojona. Dobrze, mamy już wszystko pokrojone, mięsko pomielone. Do garnka oczywiście dodaliśmy, wrzuciliśmy już pomidory. A teraz tak. Cebulka. Cebulka ląduje w oleju i będziemy, będziemy, zeszklimy ją po prostu. Może ja to zrobię sam, żeby nie pryskał na Karola olej. Prawda, Karol?
No.
Dobrze. Jak się zeszkli nasza cebula i zagrzeje, zagrzeją się pomidory, dodamy bulionu z rosołu. Teraz dodamy, teraz dodamy czerwoną fasolę, białą i kukurydzę. Już wyszło tego wszystkiego prawie osiem litrów. Pomieszamy cebulkę i zamieszamy o, w garnku. Dodajemy, można dodać wody, ale lepiej dodać rosół, tak, około pół litra na tą ilość. Jak będzie za gęste, dodajemy więcej wody, a na razie niech to się wszystko ugotuje, cebula niech się podsmaży i spotykamy się później, jak usmażymy mięso. Cebula nam się zeszkliła, dodaliśmy mięso. Tak długo to mięso smażymy, dopóki nie będzie całe takie białe, białe, szare.
Po prostu, żeby nie było czerwonego. Dodajemy pieprzu. Dosyć sporo. To ma być aromatyczne. No gdzieś około łyżeczki, półtorej na tą ilość, co ja robię. Czyli około dziesięć litrów. Sól. Również około półtorej łyżeczki. Nie czubatej, tylko płaskiej półtorej łyżeczki. I to wszystko dalej smażymy. Dodajemy yy, oregano i bazylię. Tak, do, to jest dobra łyżeczka jednego i dobra łyżeczka drugiego. Tak. I jak już będziemy mieć podsmażone to mięso szare, dodajemy te półtora główki czosnku, który jest przyciśnięty przez praskę. I smażymy to dalej. Mięso już nam doszło. I teraz trzeba dodać ostatnie przyprawy. Karol, podaj mi. To jest tak, tak jak mówiłem, półtora główki czosnku, około dwie łyż, łyżeczki, czubate łyżeczki czerwonej papryki. E, to jest ta. A to jest czerwona papryka z działki, dosyć ostra. Nie tak mocno ostra jak cayenne, ale, ale jest dosyć ostra. Także dodajemy jej pół łyżeczki. Karol, weź mnie, przytrzymasz telefon. I tutaj. Tak. I to wszystko razem dalej będziemy dusić przez kolejne pięć do dziesięciu minut. Pięknie pachnie. Mocno aromatycznie. Nie, bo, nie boimy się dodawania przypraw. Naprawdę dodajemy ich sporo. Nie musimy dodawać papryki ostrej, bo wiadomo, nie każdy lubi ostre, ale pozostałe przyprawy dajemy sporo tych przypraw. Typu czosnek, papryka, bazylia, oregano, kmin, kminek musi być zmielony na, na proszek i cynamon. No, cynamonu na tą ilość tak dodajemy płaską łyżeczkę. W zupełności starczy.
Dobrze, niech tam to się jeszcze podusi trochę, bo raczej bym nie nazwał tego smażeniem, tylko duszeniem. Nie musi być to przysmażone mięso. Tak, teraz jest praktycznie, byłoby dobrze. I za chwilę do tego dodamy, jeszcze chwilę niech się podusi i dodamy do tego sporą ilość papryki. Nie wiem, czy mi się uda to wszystko razem zmieścić. Garnek już zmieniłem, jak, jak widać, na większy. Oczywiście poszalałem i dałem za mały, pomyliłem garnki. Ten jest piętnastolitrowy, tamten był dziesięciolitrowy. Pamiętajmy, żeby to cały czas mieszać, bo pomidor osiądzie na dnie i zacznie się przypalać. Dobrze. Około pięciu minut, pięciu minut się widzimy. Będziemy dodawali paprykę. Dobrze. I dodaliśmy już paprykę. I dusimy do miękkości. Tak, około pięciu minut, nie więcej. Tu jeszcze tam się nie zagotowało, ale piękny zapach już jest z tej papryki wymieszanej z mięsem i z tymi przyprawami. Pięknie czuć cynamon. I te pozostałe, pozostałą ilość przypraw ja chyba w filmie na dole podam w opisie yy, na cztery osoby. Bo to jest naprawdę sporo. Spory garnek. No myślę, że wyjdzie gdzieś około dziesięciu litrów na pewno. dziesięć do, do dwunastu litrów. Dlaczego tak dużo? Ano dlatego, że my robimy to w słoiki. I potem jak przychodzi nam ochota, to jest słoik zeszłoroczny, ostatni. Po prostu otwieramy, no i jemy. Dosyć, dosyć sporo rozdajemy wśród znajomych, bo bardzo lubią tą zupę, a nie potrafią jej zrobić. Mam nadzieję, że ten filmik, który będzie teraz wrzucony, zainspiruje do tego, żeby samemu wykonać właśnie takie proste i szybkie danie. Dobrze, spotykamy się, jak już nam ta papryka trochę usiądzie, puści wody i wtedy dodamy do, do tego dużego garnka. Dobrze, tak widzimy tutaj, że już nam puściła papryka wodę, dosyć sporo wody. Piękny, piękny zapach jest, naprawdę piękny. No trzeba przełożyć już do tego dużego garnka. Bierzemy się za to, wyłączamy gaz i przykładamy powoli do tego dużego garnka. Papryka jest na wpół miękka. Oj.
Pamiętajmy cały czas mieszać, mieszać, bo pomidory usiądą na dnie i zaczną się przypalać.
Nie dosyć, że ładnie pachnie, to jeszcze wygląda smakowicie i kolorowo. Jest to bardzo pożywna zupa i bardzo rozgrzewająca na takie chłodne dni, jak właśnie zima.
I zdrowa. I bardzo zdrowa zupa. I resztę ostatnie wlewamy, żeby nam nic nie zostało z tego najlepszego. O. Dobrze. Jeszcze raz mieszamy. I tak około pięć minut. Niech to się jeszcze gotuje. Po pięciu minutach sprawdzamy, co trzeba jeszcze dodać.
Czyli próbujemy do smaku, czy jeszcze dodajemy soli, pieprzu, ewentualnie papryki.
Soli. Pamiętajmy, nie przykrywamy tego, dlatego że jak przykryjemy, od razu nam yy, pomidory siądą na dno i się przypali.
I się przypali.
Zostawiamy odkryte i po pięciu minutach będziemy sprawdzać, co trzeba jeszcze dodać do tego. I zupka już gotowa. W moim przypadku trzeba było dodać troszeczkę pieprzu i soli yy, i papryki słodkiej. Tu już jest przelane do miseczki, jak widać. Sporo warzyw.
Mm. Poezja smaku. Bardzo smaczna, bardzo dobra.
Pomidorki się nie rozpadły.
Dobrze przyprawiona. Gęsta.
No i gotowana. Pamiętajcie, nie gotujcie zbyt długo, bo się wszystko rozpadnie.
Karol, spróbuj. Co uważasz?
Mm.
Pyszna, czy nie?
Mhm. Pyszna.
Tak? Super.
Dobrze, dziękuję i smacznego. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Pozdrawiam i do następnego.
Pa, pa!
Pa!